Coś tam upletłem już, zaraz będę sprawdzał, czy nie będzie ciekło. Wiecie, ja się uczę wszystkiego, ale ja może się będzie dobrze, znaczy się, może się uda, może się nie uda. To się rozkręci, się skręci, nie? Tu jeszcze dam wzmocnienie. Będzie efekt końcowy, myślę, że będzie git. <laughs> Podłączyłem pompę, no nie cieknie, to co? Uwaga, będę testował. <laughs> Do rowu. O, ale wali ładnie. I... I... Mogę być hydraulikiem. Ha! Zaraz dokończę i zobaczycie efekt. Ja, ale się podnieciłem znowu. Takie coś, zobaczcie. Bardzo pięknie. Tu do przodu się otwiera, tutaj na dół. Nie kolidują. Jeszcze mi zostało tutaj wkręcić i tam podpiąć wąż. Daję i to grubo. Dobra, dobra, koniec prac. Udało się przed deszczem, potem całą noc ma walić, nie? Przedłużyłem sobie, żeby wiecie, sobie tak o dalej wiaderko postawić. Podmalowałem jeszcze po tych deszczach, podmaluję jeszcze z dwa razy. Trochę wyczyszczę to, bo to tak na wariata chciałem tylko zabezpieczyć, żeby mi to nie rdzewiało czy coś. Bo tu dałem taką rurkę zwykłą stalową. No myślę, że podziała tam te trzydzieści lat. Kurde.